Witam wszystkich, tu video fan. Zapraszam Państwa na moją kolekcję starych czasopism. Jak wiemy, to jest od roku. Jest to... Wprowadzam formułę prezentowania tylko nowych zdobyczy. I to to jest jedna z pierwszych moich kolekcji, które w tym roku pokazuję. Będę tutaj coś fajnego opowiadał o tej gazecie. No dobra, nie przedłużając, zaczynajmy. Na początek gazetę, która dostałem, to nie, już mamy, to, to kupowała moja prababcia, jeszcze jak żyła. Moja przyjaciółka, ilustrowany dwutygodnik kobiecy. Było kiedyś takie czasopismo. Nawet trafiło to gimby <laughs> nie. Tylko jeden polubił. No. Oczywiście tak było. To jest wydanie z października tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego, czyli ponad dziewięćdziesięciodwuletnia gazeta. dziewięćdziesięciodwuletnie czasopismo. No. I to jest rzadkie, rzadkość, bo nie wiem, kto pamięta to czasopismo i czy ile wchodzą po te gazety. Kolejna to jest gazeta Wieczór Warszawski. To jest wydanie z trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Wszyscy wiedzą, co się wtedy działo potem. To jest bodajże albo to jest reedycja, albo to jest oryginał, bo według mnie to jakaś reedycja z jakiejś tam gazety z, z lat dziewięćdziesiątych. Też moja mama kupowała. Tutaj mam kolejną gazetę. Dobry wieczór, Kurier Czerwony. Było kiedyś takie czasopismo i to jest wydanie z pierwszego września trzydziestego dziewiątego. Wszyscy wiemy, co się wtedy działo potem.
Przepraszam za usterki. Tutaj mamy dobry wieczór, Kurier Czerwony. Wszyscy wiemy, co się działo potem. Bo wszyscy znają tą datę, wszyscy wiedzą, co tam się działo właśnie w tym dniu. No, to było niestety straszne. I tyle.
No i tutaj mamy kolejną gazetę i tu, ho, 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 było kiedyś czasopismo, kiedyś czytałem, niestety mama mi wyrzuciła. Kaczor Donald. Było kiedyś takie czasopismo, to jest reedycja. Yy, to był, to był wtedy podwójny numer, to było to, co było właśnie te, właśnie w dziewięćdziesiątym czwartym, a to, co było trzydzieści lat później, czyli ta pozłacana okładka, tu jakiś bonus taki, cztery przedmioty z psikusami. No wszyscy znają różne tam rubryki, między innymi słynnej figle figlarzy. Jeszcze w większości to komiksy, no to, to wtedy to czasopismo się czytało. Kto wie, proszę dać znać w komentarzu. Kto czytał też. Tu było kiedyś czasopismo, ta niestety moja mama mi kiedyś mama kupowała, jak jeszcze wtedy się jeszcze się nie urodziłem. Czasopismo Rodzice. Było kiedyś takie czasopismo. Między innymi było tu. Wszyscy wiedzą, co się działo. Pierwsze zupy niemowlaka. Nie lubię jeść. Nie jem już zupek warzywnych, zup warzywnych. Bo nie lubię już. Trudna sztuka chodzenia. Tutaj tu różne rzeczy. No i tutaj mamy kolejny numer rodzica. Czasopismo Rodzice. Nie wiem, który to był numer. No przejdźmy dalej. To jest czasopismo niestety jedyne, bo kiedyś mama kupowała, niestety wyrzuciła. To jest jedyny zachowany egzemplarz. Mamo, to ja. Było kiedyś takie czasopismo. I pamiętamy, że wtedy pierwszą redaktorką była Jolanta Pieńkowska. Tak, to jest właśnie ta Jolanta Pieńkowska, która była prezenterką Wiadomości. Obecnie jest gwiazdą T V N dwadzieścia cztery. No. Przejdźmy dalej. I tu mam znowu gazetę, czasopismo Rodzice. Jest wydanie piąte z dziewięćdziesiątego ósmego.
No dobra, nie będę mówił o tej gazecie, bo większość wie, co tam się znajduje. A tu mam gazetę, którą dostałem od kogoś, ale... Ale sprawdziłem o istnieniu tej gazety. Gazeta Ostrowska. Było kiedyś takie, była gazeta, ale wyczytałem, że tej gazety już nie ma. Zastąpił jakiś kurier ostrowski. To jest czwartego grudnia dwa tysiące drugiego, czyli to był już Barbórka wtedy. I to jest wydanie środowe. Było kiedyś. Środowe to były wydania główne, a wydania poniedziałkowe były skrócone. W większości to było o sporcie. No i na koniec gazeta Opiekun. Było kiedyś takie czasopismo. Dwutygodnik diecezji kaliskiej. No, nie będę nic mówił, bo większość wie, o co chodzi. O, przepraszam. Tak właśnie wygląda moja kolekcja. Ja się żegnam. Do zobaczenia. Cześć!